Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Przed nami odcinek z Mortal Kombat. Pierwszy odcinek z Mortal Kombat. Słuchajcie, mam ogólnie w planach może story mode'a zrobić, natomiast dzisiaj zaczniemy sobie od zwykłych walk. Słuchajcie, motyw jest taki, że będę musiała zobaczyć, w jakim programie będę mogła to renderować, jak to w ogóle wyjdzie, czy będą jakieś opóźnienia i tak dalej. Takie różne moje boje, więc po prostu to jest bardziej taki odcineczek testowy. Słuchajcie, myślę, że sobie zaczniemy dzisiaj, akurat nie będziemy jechać ze story modem, tylko sobie zaczniemy z normalnymi walkami, w sensie tam jest bodajże dziesięć walk. Ja w grach na razie grałam parę minut. Słuchajcie, jak mówiłam we vlogu, ja mam takie wspomnienia z dzieciństwa w związku z tą grą, w związku z tymi postaciami, chociaż powiem szczerze, że Liu kiedyś wyglądał mi się przystojniejszy. <laughs> Ale to takie tam moje. Się właśnie zastanawiam, kogo sobie wybrać. Wybaczcie, że tego sobie nie ogarnąłem wcześniej. Część postaci znam bardzo dobrze, część jest dla mnie nowością, że tak powiem. Sonią też lubiłam grać, zawsze miała fajne cycki. Raidenem lubiłam grać, to zdecydowanie. A myślę, że sobie zagramy Sonią. Ale żebym to zjebała.
Quan Chi.
Wróć. Żaden random, Sonia. Dobra, okej.
Sonya.
Tak. Zaczniemy sobie, zacznijmy sobie na poziomie początkujący, co? Wiecie, jak jest ze mną. No jak widzicie, mamy tutaj dziesięciu typów do rozjebania. Szczerze mówiąc, nie wiem na jakim... Kurwa. Eee... <laughs> Tak, Raszlu, Mortal Kombat. Na jakim...
I guess I'll have to do this the hard way.
Na jakim etapie jest gra? Ja sobie tylko chciała zobaczyć jedną rzecz. Tak mniej więcej chociaż, nie? Czyli tak z czwórką, tak z dół, lewo, jedynka. Ogólnie nie ogarniam tych kombinacji, nie? To się przyznam od razu, no.
You are pathetic and weak.
Jak się chwilę gra, tam nawet godziny przecież na tym nie mam.
Round one.
Myślę, że bliżej pół godziny. E, także jak się gra w, w tego typu akcje, to się jeszcze nie ogarnia, zwłaszcza, że hmm, część z was wie, jak ja, że ja ogólnie na padzie nie gram, nie? Nie wiem, gdzie jest jedynka, nie wiem, gdzie jest dwójka, nie znaczy gdzie lewo, prawo jest i tak dalej, to ogarniam. Nie, widzę, z tego co zauważyłam, właśnie te etapy na, na beginnerze są po prostu, pierwsze przynajmniej są przechuj proste.
Yes.
Sonya wins.
Nice.
Round two. Fight.
Czyli spodziewajcie się takich, nie wiem, kurwa, chaosów i tak dalej, przynajmniej nie na razie. Uff, jakież kurwa miłe przytulenia. Ja się będę musiała tych kombosów poduczyć, nie? Chyba nikogo nie dziwi, ale to coś tam będziemy kombinować. Na razie trochę na ślepo napierdalam, nie ukrywam w te przyciski. No ale jak mówię, odcinek pierwszy, odcinek testowy, zobaczymy, jak to później wyjdzie. To, co mi się właśnie w tej grze podoba, to takie dla mnie wspomnienie, kurwa, z dzieciństwa totalne, nie? Właśnie całe godziny spędzone na czystym napierdalaniu się po ryjach. No taki średni finisher, ale
Mission accomplished.
jak mówię, jeszcze tego nie ogarniam. Będę to musiał jakoś, nie wiem, rozpisać, rozrysować cokolwiek.
Sonya wins.
Będę próbowała, w ogóle mam nadzieję, że, że da się to jakoś spoko połączyć. Jak mówię, jak, jakby była możliwość odpalenia gry w oknie, to by było zajebiście i nie byłoby problemów, natomiast tej możliwości nie ma. Natomiast zauważam, że się bijemy w bardzo fajnych yy, miejscówkach, czyli że coś tam się z tyłu dzieje i tak dalej.
I guess I'll have to do this the hard way.
Police brutality coming up.
Round one.
<laughs> Ziomuś, kurwa, proszę cię, nie ucz maczki dzieci robić.
Fight.
Oż ty kurwo, ty! Dobrze, kurwa, dobrze. Nie wiem, czy będzie z tego jakiś multi, ja w ogóle nie wiem, kto z moich znajomych w ogóle ma tą grę. To po pierwsze. Po drugie, misiaczki... No wypierdalaj! Widzicie, to już nie jest tak prosto.
Sonya wins.
Yeah.
Buja chuju. Podoba mi się ci kolesie z tyłu.
Round two.
Fa fajny ma kapturek ten po lewej.
Fight.
No come on. Y tak, ja był problem, bo chętnie mi się poruszała tym triggerem, czy jak to się tam zwie, kurwa, tym takim do ruszania. Natomiast tam jest ciężko ogarnąć, żeby było w sensie kombinacje, tak? Y ja ogólnie na padzie, no... Hmm, ja w ogóle muszę tego pada trochę odsunąć od mikrofonu. Już tak boczkiem siądę. Żebyście za bardzo nie słyszeli tego napierdalania w niego, które uskuteczniam. Jak mówię, no to są chwile, także się nie spodziewajcie nie wiadomo czego. Mam nadzieję, że się nie spodziewacie.
Finish him.
No pff.
Mission accomplished.
Szkoda, że z automatu nie ma jakichś, wiecie, dokokszonych akcji. Natomiast myślę, że jak już się nauczę y, robić kombinacje, to też ta gra będzie <laughs> wyglądać troszeczkę inaczej.
Sonya wins.
Ale ogólnie cała, cała yy, tutaj... Znaczy powiem wam tak, Mortal Kombat, zarówno gry, jak i film bardzo mi przypadły do gustu.
I guess I'll have to do this the hard way.
Takie moje klimaty, lubię tego typu rzeczy. I nawet jakoś całkiem niedawno, parę miesięcy temu sobie właśnie Mortal Kombat odpaliłam na zasadzie, żeby sobie zobaczyć, nie?
Round one.
O ty kurwo. Ja nigdy nie pamiętam, czy najpierw lewa, czy prawa w tych kombinacjach, wiecie? No jak mnie skurwol podciął. Żryj glebę, sukinsynu.
Sonya wins.
Yy, za chuja nie wiem, co to są te znaczniki na dole.
Round two. Fight!
<laughs> True story, nie mam zielonego pojęcia. U, fajne. Jak ja to zrobiłam? <laughs> Mój ulubiony motyw. Jak ja to zrobiłam? O ty chuju mały. Zawsze to uwielbiałam w grach typu... Pamiętam, że na P S X-a to mieliśmy takiego pada, na którym się dało kombinacje zapisywać. Tylko jakiś taki dokokszony był wtedy.
Finish him.
No... Ja nie chciałam, żeby to był finisher!
Mission accomplished.
Sonya.
Ale powiem wam szczerze, jak mi się to nie nagra, albo mi się za bardzo dźwięk z gry z dźwiękiem z tego rozjedzie, to się chyba zastrzela. No ale będę mieć na pewno masę bawienia się z, z, z łączeniem, ale myślę, że raz w tygodniu mogę się poświęcić dla samego czystego gamingu i czystej zajebistości tej gry.
I guess I'll have to do this the hard way.
Trochę wkurzające jest to, że ona za każdym razem mówi dokładnie to samo. Czekajcie, jeszcze raz ogarnę tą listę. Może coś tam z tego bym zrobiła. Move list. Lewy, prawy, czwórka. Gdzie jest kurwa czwórka na tym padzie? U góry. Lewy, prawy, trójka. To chyba czasem robiłam. Dół, lewy, jedynka. Gdzie jest jedynka? Ja w ogóle nie kojarzę, gdzie są cyferki na padzie, nie? Dobra, czekajcie.
Round one. Fight!
Lewy, prawy, czwórka. Lewy, prawy, czwórka. I mi przylagowało. <laughs> Pięknie. <clears throat> Dobra, a lewy, prawy... Kurwa. W to... Nie zrobię tego wcale nie jest takie łatwe. Wiecie co, czekajcie, wpierdolmy mu najpierw trochę.
Żeby mi czasem, wiecie, nie, nie zajechał gościu. Wybaczcie te momentami spadki klatek. Troszkę jeszcze tego nie ogarnęłam. Coś będę kombinowała, jeżeli macie jakieś rady, to proszę bardzo. Chociaż... The fuck? Niefajne. Stwierdzam, że niefajne. Aha, to jest to podcięcie. Czekajcie, to było dół lewy jeden, dół lewy jeden, dół lewy jeden. No come on! Dół prawy jeden? Gdzie to jest jeden? Gdzie to jest jeden, kurwa? Nie, dobra, czekajcie, lejemy go. Po prostu go lejemy. Jaki skurwol! Nie rób mi tak, chuju, umrzyj! Naprawdę nie wiem, od czego wychodzą te, znaczy zależą te kombinacje. Nie ogarnąłem tego.
Sonya wins.
Ale mi skurwol wjebał. Boże.
Round two.
Niemiło. Szczerze niemiło. Ja się teraz uczę kombinacji, więc to jest w ogóle, wiecie. Ale dlaczego mi ten lewy... Lewy, prawy, czwórka, no come on. Ogarnij to. Ona nie chce mnie słuchać. Chyba, żeby to... Nie wiem, co to było, never mind. Niech skurwol zdycha. Ale jak on mi wtedy wjebał. Ty, ale czekajcie, jakie fajnie spodnie rozwaliło. <laughs> Podoba mi się. A czy jeżeli macie, nie wiem, jakiś typ, na przykład chcielibyście w następnym odcinku jakimś tam typem zagrała, to dajcie znać. No chociaż jeżeli będzie... No, średni finisher, ale chuj. E, jeżeli zacznę tryb opowieści, tam chyba nie ma wyboru, ale tak jakbyście chcieli jakieś takie odcinki, to, to piszcie.
Mission accomplished.
Dobra, ilu nam tam jeszcze typów zostało? Pięciu, dobra. Znaczy, jesteśmy na piątym.
I guess I'll have to do this the hard way.
No shit, Sherlocku.
On w którejś części...
Round one.
Nie pamiętam, czy był od początku, czy w którejś części został dodany.
Fight!
Natomiast wiem, że zawsze spuszczał w pierdol nim brat. Bo on coś z tymi... <gasps> Ale zajebiste, jak ja to zrobiłam. <laughs> Dobre! O, wyszło! Wyszło mi! Tamto mi wyszło! Słuchajcie, wyszło mi! Nie wiem, naprawdę nie wiem, od czego zależą te kombinacje, ale kurwa, jak mi wyjdzie, to jest po prostu przechuj radość. Au. Muszę się nauczyć tego, kurwa, tego typu rzeczy robić. To było piękne. Nie, trzeba go zajebać, nie? Żebyście nie mieli wątpliwości.
Sonya wins.
Ale jest coraz trudniej. Nie, nie ma tak łatwo.
Round two. Fight!
Ale dobra. No, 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 no. Skurwolku, no, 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 no. Bujaj się, suko. Znowu mi wyszło, znowu mi wyszło kombo. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia, od czego to zależy, nie? Nie wiem, jak palce sobie już na klawiaturze ułożyć, ale no po prostu. Ej, te samochody z tyłu są zajebiste. Słuchajcie, jak ładnie w pierdol dostaję. Aha, jeszcze mogę go sfiniszować. No cóż, nie było to, to, to co planowałam, ale... Ale całkiem spoko.
Mission accomplished.
Ale i na cycku rozerwało.
Wins.
Tak niewiele do szczęścia brakowało. Mogłem się pozwolić jeszcze uderzyć parę razy. Nie, proszę, nie! Ach. Nigdy ją nie grałam. Znaczy, jeżeli już grałam, to bardzo rzadko. Ze względu na to, że ona mi się cholernie nie podobała.
I guess I'll have to do this the hard way.
Chociaż jej odpowiednik filmowy był chyba brzydszy z ryja.
Round one. Fight!
No i ten, ten strój po prostu. Trochę nie ogarniam, bo coś tam mi się ładuje na dole, coś mi się nie ładuje, coś zdobywam, coś nie zdobywam. Ale nie wiem, czy zauważyliście, ale wypierdalaj, nie będziesz po mnie skakać, bura dziwko. No ty kurwo mała. Żyj ciosa na ryja. No pff, jak mogłaś mojego specjala zablokować, ty głupia kurwo.
Ej, słuchajcie, ja mam taką nieodpartą radość z grania, że po prostu to jest niewyobrażalne. Ja mam nadzieję, że chociaż część tej energii po prostu do was przechodzi. Nie! Nie! Nie, kurwo. Wypier... Bo czymś tu się w ogóle blokowało, wiecie?
Wins.
Nie!
Round two. Fight!
Czekajcie, tym był blok? Chyba tym. Dobra, ale do ósemką jest niewygodnie, jest pod ósemką za dużo klawiszy. Ja naprawdę jestem tak nieprzyzwyczajona do pada. Wypierdalaj, dziwko. Ała! <laughs> Kurwo tempa. A żeby ci tak cycek wyskoczył. Znaczy w sumie bardziej mnie, bo jestem ładniejsza. Nie, słuchajcie, dostanę w pierdul. Na poziomie początkujący dostanę w pierdul. Przecież to jest kurwa fail. Fail roku. Fail roku. A nie szkodzi. Chodzi o sam fakt po prostu napierdalania w tą jakże zacną produkcję. Ja muszę ewidentnie zacząć blokować, bo... No chodź tu, dziwko. Fail. Co ona mi robi? O, piękna! Zajebiste, tego kiedyś nie było. No i suka mi zrobiła fatality. Ale dobra. No dobra, misiaczki, to tyle, jeżeli chodzi o pierwszy odcinek. Ja mam nadzieję, że wam się podobał. Wybaczcie no ten fail, ale na to nic nie poradzę. Dziękuję wam za oglądanie. Dajcie znać, co chcecie zobaczyć w następnym odcinku. Ja się postaram jakoś doprowadzić tą grę, też troszkę bardziej ją ogarnąć, chociaż jak wiecie, ja nic w tym wypadku nie obiecuję. Dobra, dziękuję wam, kochani. Mam nadzieję, że jeszcze raz, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę, pamiętajcie. Także komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, są jak najbardziej mile widziane. I pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się. Cześć!
Stand to salute and say thanks to the men of the year. How did we all come to this? This greed that we just can't resist. And we're all to blame.